Wszyscy znamy tak naprawdę ze szkoły, z historii powszechnej losy kardynała Wyszyńskiego po 1946 roku, ale nie zdajemy sobie kompletnie sprawy, co ksiądz kardynał Wyszyński, wówczas młody ksiądz, robił w latach wojennych, czyli w okresie 39-45. Jak się okazuje, odkrywamy nieznaną dotąd historię, że ksiądz Stefan Wyszyński jest porucznikiem Armii Krajowej.
Tutaj przy okazji realizacji muzyki filmowej spotkaliśmy nową sytuację. Jak wiemy, film rządzi się innymi prawami i muzyka musi być podporządkowana obrazowi, co wymusza pewien rodzaj wykonania synchroniczny z obrazem. Nie można sobie pozwolić na taką dowolność agogiczną jak podczas koncertu. Ale to wspaniałe kompozycje Atanasa Valkowa.
I tutaj też zetknięcie się z tą materią klasyczną, no to jest niesamowita energia, bo to jest ten czynnik ludzki i czynnik organiczny, który po prostu jest pożądany szczególnie do tego typu projektów, gdzie chcemy to pokazać jednocześnie tą delikatność i subtelność pewnego rodzaju nie tyle po prostu rozważań, tyle co po prostu przemyśleń kardynała Wyszyńskiego, co z drugiej strony jego heroiczną podstawę i odwagę, która gdzieś tam niesie za sobą to brzmienie, w którym chcemy pokazać tą drugą stronę tego medalu, że to nie jest tylko słodkie i natchnione, ale jest to też po prostu związane jakby z życiem w tych ciężkich warunkach, jakich było mu żyć i służyć.
Jesteśmy dzisiaj tutaj w Bydgoszczy dlatego, bo ma to bardzo symboliczny charakter. Musimy pamiętać, że właśnie z Kujaw i z Pomorza wywodzi się kapłaństwo prymasa, bo on tutaj we Włocławku był wyświęcony, tutaj chodził do seminarium i co ciekawe, właśnie 3 sierpnia, bo wtedy przypadają urodziny prymasa Wyszyńskiego, był wyświęcony również na księdza. Ten film będzie miał, myślę, duże zadanie. Z bardzo prostej przyczyny chcemy, aby młode pokolenie odkrywało prymasa właśnie w tym okresie wojennym, bo tam pokazujemy zmagania człowieka z tym, pod czym tak naprawdę się podpisał, czyli pod kapłaństwem.